Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Among Us. Jest to już trzeci odcinek w serii i tak jak to zapowiedziałem w poprzednim odcinku, będzie to odcinek specjalny, ponieważ jest ze mną moja młodsza siostra, która tutaj widzicie ma banana już na y, buzi, tak bardzo garnie się do grania w Among Us i nagrywania na YouTubie. Dlatego y, zrobimy to w ten sposób, że będziemy się z nią po prostu zmieniać. Raz je, ja jedną grę, potem ona jedną grę. No i myślę, że to będzie jakieś fajne urozmaicenie dla naszej rozryw- rozgrywki. No i co? No to teraz nam zostało tylko jeszcze kliknąć ona i dołączyć do gry. No to w takim razie ja zacznę pierwszy, ponieważ jestem starszy. Moja siostra sobie tutaj posiedzi i poczeka. No i jedziemy, nie? Public, dwóch impostorów, Descat. A, nie pykło, to jeszcze raz do innego serwera. Tutaj już powinno wejść. Dobra. Weszliśmy do gry. Chcę sobie wziąć turkusowy kolor. Elegancko. Jedziemy. Czekam, aż dołączą ludzie. Kto będzie impostorem? Crewmate. Dobra, jedziemy. Gdzie mamy taski? Admin i storage. Idziemy tędy. Napełniony bak. Teraz admin pewnie kartę przesunąć, czyli to te dwa D reported. Zobaczymy. Narfa, zobaczymy, czy faktycznie on był impostorem. Był. Lecimy wykonywać taski. Dajemy paliwo do silników. Teraz electrical. O, o. Zamknęli mnie. Tu mnie chyba zadźga. Zobaczymy. Pyk. Teraz do admina. Pójdziemy, skasujemy kartę. Tararara.
Impostor się dobrze ukrywa. Bo, go nie da, bo się go nie da złapać w żaden sposób. O! Chyba mnie oskarżył, bo za późno zgłosiłem. Węd z meda. Dobra. Głosujemy. Zobaczymy, kto był impostorem. Remis. Dobra. Pora na moją siostrę. Siadaj.
Uhu.
No i co?
Szukamy zadanek.
O dwa.
Nie, my szukamy zadanek. Hmm. O.
Emergency meeting. Gdzie by zagłosuj?
No po co? To te bałwany znowu zrobiły.
A no.
Tak?
Pararara.
Jak miło.
Różowy. Zagłosuj na różowego.
Dobra. No znowu ten remis.
Znowu.
Boże, dobra.
No one was ejected. Dobra, daj. Znajdziemy inną grę, bo to się tak będzie ciągnęło bez końca.
Okej.
Public. Pyk. Dobra. <clears throat> Jabadabadu.
Czemu muszę być zielona? Już tego nie zmienię. Hmm.
To jest fajny.
E, na pewno.
Crewmate. Niestety, nie impostor.
Ale może kiedyś. Kurze ich i kiedyś naciskam na ten mały guziczek czerwony. O.
Wszystkie liście. Wyrzuć został. Uuu.
Baran jeden. Nie zgłoście mnie, była...
Dead body report.
Gam. O patrz, wszyscy zagłosowali na niego prawie.
No i dobrze.
Dobrze mu tak.
Impostor. Nie ma już go.
Mówiłam. Ale u was on po prostu. No to ja sobie po prostu pójdę rozwiązywać zadania. Dobra, światło jeszcze jest.
O, kartka. Dobra. Mhm.
Przesuń kartę.
No już przesunęłam. Jestem aż taka głupia, żeby tego nie wiedzieć. O.
Nie ma muzyczki, no nie? Nie słyszysz muzyki.
Nie.
To dobrze. O to chodzi.
Okej, poleciało. O, jest jeszcze jakieś zadanko? Mhm. O. O, fajnie. O, jest.
Leci. To jest dalej ta sama runda? Jesteś duchem?
Mhm.
<laughs>
Dobra, do widzenia. Nie będę się męczyła. Znowu to samo, te cymbały. Jak zwykle... Ej, aj.
Oj, oj.
Ktoś naprawił wreszcie.
Zobacz na mapie, jakie masz taski.
Hej, hej. Dobra, idziemy.
Tararara.
Albo pójdę sobie na kamery, będzie najprościej, nie?
Na kamery?
Tak.
Ale kamery nie są wszędzie, tylko na korytarzach.
No ale co mnie to? Ostatnio ktoś znalazł na kamerach tego. Mm.
Uuu, kto jest impostorem?
Tej gry, o to mi chodzi.
Nie był impostorem.
Ale ja wiem, kto był. Tylko na niego nikt nie zagłosował. Wykręcił się. O, wreszcie. Ten głosujemy.
Głosowali na czerwonego.
Biedny czerwono, nie ma nic do gadania.
A.
No.
Dobra, zbieramy się. Czarny, żółty.
Miałam rację.
Racja, racja. I wystartowało. I znowu crewmate.
O, nowe autko dostałeś. Mega.
Cii. Lecimy. Gdzie są taski? O tu. Uuu. Storage. Dobra. Cyk. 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 Pobieramy pliki. Pobieramy, pobieramy.
Hmm.
Pac. Co jeszcze? Chyba napełnić paliwem. No właśnie. Górny silnik. O! A! A, a. Brązowe wenty. Fioletowy głosu, Jezu. O, wygrana. Oboje impostorzy wyszli.
Czyli, czyli teraz ja?
No jeszcze ja wezmę jedną. To będzie impostorem. No znowu. Dobra, to biegnę.
Życie.
Gdzie są taski? A, w kafeterii. Cyk, download. Upload. A! Czarny. O nie.
Bieda. Kuba?
Hm.
Zostałeś zabity?
Tak.
Coś tak szybko.
Oni grają razem we trzech. Dobra.
Let's go. Nie wiem, ile już czasu upłynęło. O, różowy jest wolny. Pyk. No start. No i jak zwykle będzie awczył. Yy, admin. Czekamy. Dobra, wywalony. <coughs> Co oni tak nie chcą dołączać? No Jezu. I wystartowało. Kto dzwoni? Jestem akurat impostorem. Wróciłem.
A może byś zrobił jakiś sabotaż?
Zrobiłem sabotaż. Znajdziemy zaraz kogoś i go...
Kill zrobił.
Tu jest pewnie ktoś. Nie.
Elektrownia. A czemu po prostu nie wejdziesz do wentu?
O.
Szybciej się przeteleportujesz.
Ja wiem.
I teraz went.
Hehe.
Najbardziej najmądrzejsza osoba.
Łatwizna.
A wiesz, to by było źle.
Arbuzik left the game. Zostałem jedynym impostorem. To za sekundę wygramy. <laughs> Nikt... Hmm.
Wychodzimy z tej gry.
Nie, bo bana dostanę.
Rób zadania. <laughs> Może jak ja będę impostorem, to ci dam zagrać.
Te, te, te.
Zadanie miałaś.
Wiem. Ale za długie jak dla mnie. O.
Kable.
Kable? O.
A to za trudne jak na siebie. <laughs>
Co? A jak ty szybko łączysz kable, przyjacielu?
U, co tu zrobić? Jakie to trudne.
Kuba. Miałeś się nie odzywać.
Kuba z YouTube'a.
Nie, Gabrysia z YouTube'a. Nie, Gabriela z YouTube'a lepiej brzmi. O, lubię to zadanko. No bo to są kable. Ale już prawie dokończyłem.
A, trzeba było to szybciej robić.
Wkurzasz mnie. Musisz mi zmienić ten serwer, bo on nie potrafił być normalny.
Dobra.
Zmieniaj szybciej. Jestem wkurzona.
Nie no, już to dokończ, bo i tak już kończymy.
Ostatnio Ostatnio był jakaś y, i czy coś takiego i ciągle y, udawała, że nie jest, a później na sam koniec, kiedy była kolejna runda, pisała ha ha ha.
O, zgłosili, że jestem martwy w końcu. Ile zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu ich zostało. I poszło. Crewmate. Dobra. Pyr, pyr, pyr. Pyk. Co to już nie ma zadań? O, dobra, pykło. Pyk. O dwa. Wiś, a nie, śmieci. Gdzie ci- jakieś ciało pewnie leży gdzieś. Tylko gdzie? Pyk. Dobra, lecimy dalej.
O, Dead Body Report. Ciekawe kto był. Wszyscy powychodzili? Cztery osoby zostały. W takim razie biały. Nie wiem. O! Ciekawe, ciekawe. Biały był? Chyba nie. O nie! Któryś z nich jest impostorem. A, dobra, różowy był impostorem. Quit. Dobra, no to w takim razie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli odcineczek się spodobał, to zostawcie oczywiście łapkę i suba. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Chodźcie, pożegnasz jeszcze.
Bajo, bajula.
<laughs>